Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.17.1 moda, który się nazywa Oxidized i daje nam więcej możliwości robienia rzeczy z miedzi. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać 7 plików z internetu, zatem wchodzimy sobie na taką stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z pobieraniem Fabrica. Klikamy na ten przycisk Download Installer i stąd pobieramy plik. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z Fabric API. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft 1.17.1. Klikamy na tę strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Na kolejnej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy moda mod menu. Dzięki temu modowi będziemy wiedzieć, co mamy zainstalowane w naszym Minecrafcie. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft 1.17.1, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i na kolejnej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy właśnie moda Oxidized. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft 1.17.1. Jak widać, jest tego mnóstwo, więc szukamy najświeższej. Klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Na kolejnej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy moda Roughly Enough Items, w skrócie REI. Dzięki temu modowi będziemy wiedzieć, jak co craftować. Zatem zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft 1.17.1, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Na kolejnej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy bibliotekę do moda REI. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft 1.17.1, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i na ostatniej już stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy kolejną bibliotekę do moda REI. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft 1.17.1, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i jak już mamy te wszystkie pliki pobrane, to możemy instalować. I co robimy? Naciskamy jednocześnie na klawiaturze klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Wyskakuje nam takie okienko Run, czyli uruchom. Tutaj wpisujemy procent appdata procent i klikamy OK. I wyskakuje nam wtedy folder roaming. W folderze roaming szukamy folderu .minecraft, wchodzimy do niego, szukamy folderu versions, wchodzimy do niego i sprawdzamy, czy w folderze versions mamy folder 1.17.1. Jak tak, to OK, a jak nie, to musimy uruchomić Minecrafta chociaż raz na wersji Minecraft 1.17.1, to wtedy właśnie tutaj się stworzy ten folder. No i jak już go mamy, to instalujemy i zaczynamy instalację od Fabrica. Czyli klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany przez nas plik Fabric Installer, nie mylić z Fabric API. Także na Fabric Installer dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy klikamy i czekamy chwilkę.
Czekamy, czekamy i pojawia nam się takie okno. Tutaj nic nie zmieniamy, ponieważ tutaj przy Minecraft Version jest już wybrane 1.17.1, zatem nic nie musimy wybierać. Klikamy Install i po chwili już mamy z sukcesem zainstalowane. Klikamy OK, to zamykamy i widzimy, że w folderze Versions stworzył nam się nowy folder Fabric 1.17.1. Zatem zamykamy to i uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy tutaj wybrany profil z Fabrikiem. Jak tak, to OK, jak nie, to klikamy strzałkę i wybieramy stąd profil z Fabrikiem, po czym klikamy Play. Tutaj zaznaczamy, tutaj znowu klikamy Play i czekamy, aż nam się zainstaluje Fabric i uruchomi się strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Jak widać, Fabric jest zainstalowany. Na razie nic z tym nie możemy zrobić, zatem wychodzimy, zamykamy grę i instalujemy pozostałe pliki, czyli znowu naciskamy jednocześnie na klawiaturze klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Wyskakuje nam okienko Run, czyli uruchom. Sprawdzamy, czy mamy tutaj wpisany procent app data procent. Klikamy OK. Wyskakuje nam folder roaming. W folderze roaming wchodzimy do folderu .minecraft i tutaj szukamy teraz folderu mods. Folder mods stworzył nam się w folderze .minecraft, gdy uruchomiliśmy Minecrafta razem z Fabrikiem. Zatem wchodzimy do folderu mods i zaznaczamy pozostałe pliki wszystkie i przerzucamy je do folderu mods. Mamy je tutaj wszystkie w folderze mods, jest zainstalowane, zamykamy i znowu uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy wybrany profil z Fabrikiem. Jak tak, to OK, jak nie, to naciskamy strzałkę i wybieramy profil z Fabrikiem, po czym klikamy play i czekamy, aż się uruchomi znowu strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Gdy wejdziemy w zakładkę Mods, to widzimy, że mamy zainstalowany mod menu, dzięki któremu właśnie to wszystko widzimy. I mamy Oxidized zainstalowany i mamy Ray zainstalowany. OK, wychodzimy stąd i tworzymy sobie nowy świat. Wchodzimy w single player i sobie zrobimy, żeby nam nic nie przeszkadzało, peaceful. Zawsze pozwalam na cheaty. Więcej opcji świata zawsze sobie, bonusową skrzynkę sobie zawsze daję, bo czemuż by nie. OK, i tworzymy nowy świat i widzimy się, jak się stworzy. No i mamy nowy świat. I cóż, klikamy E jak ekwipunek i widzimy, że mamy tutaj moda Ray. Idziemy na ostatnią stronę i jeszcze jedną i tutaj widzimy, że po minecraftowych itemach zaczynają się itemy z moda Oxidized. Nie ma tego dużo, ale zawsze jest coś fajnego do zrobienia. Na przykład tory. Nie trzeba już teraz robić torów z żelaza, można z kopru sobie zrobić. Zatem klikamy na to, jak to się robi. Wybieramy sobie tutaj, o, i tak się robi dokładnie jak tory, które są z żelaza, tyle tylko, że z kopru, czyli można go do czegoś w końcu wykorzystać. Tutaj są koprowe bloki, można sobie je ładniejsze zrobić. To jest fajne, koprowa latarenka, czyli nie trzeba z żelaza robić, można z kopru. Co to jest? Pan, czyli patelnia. Pewnie do czegoś się przyda. Jeden złoty nugget i takie te. Copper kiln, może w tym kilnie się tym. Tutaj mamy piecyk i trochę kopru i mamy copper kiln. Może to się tam wsadza to właśnie. To jest fajna rzecz. Copper pulsar, trochę kopru, trochę redstone'a i mamy taki jakby magnes, który przyciąga nam itemy. Copper nugget, czyli z tego się robi 9 nuggetów. No i tutaj jest właśnie też fajna rzecz, bo popatrzmy sobie gold. Weźmy sobie to. Żeby wziąć item z Rei, to trzeba tutaj sobie zrobić to kółko na czerwono, a żeby to zrobić, to trzeba z shiftem kliknąć na to i już jest, a nie kółko, tylko ten kwadracik na czerwono. I teraz możemy sobie pobierać, także sobie weźmy o to i weźmy sobie to. I wróćmy do tego, co robiliśmy. Czyli teraz wyłączymy pobieranie, czyli z shiftem znowu na to się klika i wróćmy sobie do tego. To się robi w taki sposób, że złotą siekierkę, do tego koprową sztabkę i mamy taką. I to się robi w smithing table. Ok, czyli tak jak z diamentowych się robi netheritowe, to tutaj ze złotych można zrobić koprowe, znaczy miedziane. I tak samo się robi złotą motykę i złoty kilof i złotą łopatkę i złoty mieczyk. I teraz tak sobie porównamy te dwie rzeczy. O, a tutaj nie widać, co przeszkadza nam. Co tu zrobić, żeby to nam nie przeszkadzało?
Dobra, ale jak weźmiemy tutaj, to będzie widać. Ok. Jak widać, tutaj nie wiemy, ile to ma użyć, zatem żeby wiedzieć, ile to ma użyć, to trzeba kliknąć F3 i H. Nie udało mi się oczywiście za pierwszym zamachem. H i F3. No w dalszym ciągu nie, no bo po co, prawda? Po co ma mi się coś udawać? F3 i H. No nie. Wyjdźmy z tego może. F3 i H. O, teraz się udało, czyli nie mogło być. Czyli Advanced Tooltips nam będzie pokazywać. I teraz jak wejdziemy w E, to widzimy, że nie pokazuje nam, ale jak użyjemy, to pewnie nam pokaże, ile zostało. O, tutaj mamy. Złota siekierka ma 32 użycia, a ta siekierka ma 250 użyć. Zatem warto ulepszać właśnie taką złotą, bo nie ma czegoś takiego jak miedziana siekierka. Także można właśnie sobie w ten sposób zmienić ilość użyć złotej siekierki, że dodacie do niej miedź. No, także to jest dobra rzecz, jak widzicie. I tak samo te wszystkie inne narzędzia złote można ulepszyć, żeby miały dłuższy czas używania. O. No i to nas bardzo interesuje. To się tak robi. Pobierzemy to sobie. O, i to też sobie pobierzemy, i to też sobie pobierzemy. Co to jest? Nie jestem ciekawa. Zobaczymy zaraz. Lampkę się stawia i ona nam świeci. Nie game mode, tylko time set N I G H T. Ok, time set night. Mamy noc, a mamy tu jasno, bo nam lampka świeci. Hura, hura. Co to jest kiln? O tak, czy to się tutaj... Ciekawe, co się z tym robi. Nie przepala nam się to, ale nam się może... Co nam się może przepalić? Coś byśmy sobie tutaj przepalili. Kurczaka? Dobra, rawita. Nie przepala się. No to nie wiem, co tutaj. A Tu jest patelnia. Co z tą patelnią? Czy tutaj się coś... Nie wiem. Powiem szczerze, że nie wiem i nie wiem, co tutaj można w tym koprowym kilnie przepalać. Ale jest. Jak się dowiem, to może napiszę w opisie, a jeżeli wy wiecie, to napiszcie w komentarzach, co tutaj można w jakiś sposób przepalać. No i tutaj taka mała rzecz, co cieszy. Mamy to w łapce, klikamy byle gdzie i jest uruchomione. I teraz jak sobie wyrzucimy te drewienka, to one do nas wrócą. Także to jest właśnie dobra rzecz. No i jak widzicie, mod działa, nie wiem w sumie jak, <laughs> ale przydatne jest to właśnie, żeby ulepszać złote narzędzia. I jest przydatne bardzo to właśnie i ta lampka też jest przydatna. Czy coś tam jeszcze było? Co tam jeszcze było? Ej, ej, ej. Ten kiln, aha, no to jest to i tutaj są takie lepsze rzeczy. No tory też się przydadzą. Ten kiln na pewno do czegoś służy, także proszę właśnie napiszcie w komentarzach do czego. A ja kończę, a wy piszcie w komentarzach właśnie do czego to służy i piszcie jeszcze, jakie chcecie jeszcze inne poradniki. I zapraszam Was do oglądania moich serii z Minecrafta, Sky Factory 1 oraz Solo 5 oraz serii z Sims 4 Dynastia Piastów, a jeżeli chcecie poradniki na wcześniejsze wersje Minecrafta, to zapraszam do kanału Craftstones'a. A tymczasem dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka i trzymajcie się. Pa, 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 całusów 102.